Witam Cię serdecznie. Mam na imię Wojciech Mach, a mieszkam tutaj już w Londynie wielu lat z rodziną. Jestem z zawodu inżynierem, przedsiębiorcą oraz współautorem książki The Breaking. Mam przyjemność z Tobą się podzielić bardzo unikatowym projektem, do którego zainspirowali mnie moi, dwóch moich mentorów, Peter Powderham, Shush Arya, którzy są legendami branży marketingu afiliacyjnego, multimilionerami. A za chwilę dowiesz się, w jaki sposób również Ty możesz zarobić duże pieniądze, tak jak tutaj niektórzy liderzy naszego projektu zarobili ponad sto tysięcy złotych w ciągu niecałych sześciu tygodni. Ty masz szansę oczywiście to powtórzyć. Jak zarabiać duże pieniądze w internecie bez trudnej sprzedaży, namawiania znajomych i rodziny na cudowne balsamy, tańczenia na TikToku, prowadzenia kanału w mediach społecznościowych czy tworzenia skomplikowanych lejków sprzedażowych. Tak jak tutaj Magdalena w pierwszym miesiącu ponad trzydzieści trzy tysiące złotych. Kolejny przykład osoby, która zarobiła a, czasami miesięczną e, pensję w bardzo krótkim czasie. Przy ocenie każdej możliwości biznesowej zgodzisz się, że pas-, pasuje popatrzeć na firmę, co to za firma, jakie ma produkty, jaki ma plan kompensacyjny, system wsparcia i czy w ogóle jest czas na tego typu możliwość biznesową. Powiem Ci, nasza firma, platforma, jesteśmy częścią Mydailychoice, amerykańska, prywatna firma powstała w dwa tysiące siedemnastym. Mieliśmy tutaj event w Londynie niedawno, poznaliśmy Josha i Jenę, współzałożycieli. Młoda para, ambitna, już sukcesami wcześniej. Wystartowali z gamą produktów konopnych Hempworx. Słuchajcie, po bardzo krótkim czasie, po roku wygenerowali sto milionów dolarów, e, przychodów. E, później rozszerzyli działalność na wiele i staliśmy się takim marketplace, takim Amazonem marketingu afiliacyjnego. Mamy dostęp, czy masz dostęp jako reprezentant do właśnie produktów z gamy Hempworx, czyli produkty konopne, Fuel Factor, czyli dodatek paliwowy do benzyny, do samochodu, Akashx to jest marka um, forexowa, edukacyjna, suplementy, moda. Tak jak tutaj widzicie, co jest unikatowe, jest, że nie masz tylko jednego dostępu do jednego produktu, do jednej branży, ale popatrzcie, kilkunastu branż i to podróże, osiem, dziewięć biliona dolarów wydawane rocznie na tej branży. Tutaj dostajesz, możesz być część, częścią tego ciasteczka i jakiś tam procent z tego zarobić. Forex siedem i pół biliona dolarów, paliwa, energia, utrata wagi, wellness, produkty konopne, skincare, czyli produkty skórne. Słuchajcie, jesteś, stajesz się częścią teamu, który jest zdecydowanie no, drugi na świecie. Tutaj widzicie tablicę liderów. Tomek Damian, Krystian Burdzy, gratulacje osiągnięć. Coraz więcej z polskiego teamu, a bardzo świeży temat zajmuje czołowe pozycje w rankingu Freedom First Team, drugie miejsce na świecie. Zostań do końca, dowiesz się, jak Alicja zarobiła w pierwszy dzień sześćset dwadzieścia dolarów bez technicznej wiedzy, jak ty możesz również to powtórzyć. Zapisz i wyślij osobie, która zaprosiła cię na tą prezentację, trzy rzeczy, które najbardziej ci się spodobały. Uzyskasz konsultację z jednym z naszych liderów teamu. Jak zarabiać roczną wypłatę w miesiąc lub miesięczną w jeden dzień. Tutaj widzicie Radka, który też również spore, spory czek wypłacił. Zostań do końca, dowiesz się, jak użyć do tego pieniędzy innych ludzi, instytucji finansowych, czyli w sprytny sposób zarabiać. Dla kogo jest ta prezentacja? Dla osób ambitnych i edukowanych z marzeniami. Dla tych, którzy są przedsiębiorczy, ale nie godzą się na warunki dzisiejszego biznesu, gdzie ty, nie, to, nie ty masz biznes, ale biznes ma ciebie, to znaczy pracownicy, koszty, zusy, opłaty i tak dalej. Dla pracowników etatowych, którzy mają dość szefa, deadline'ów, nadgodzin, dojazdów, pracy w weekendu czy braku urlopu, kiedy potrzebujesz. Również dla osób na emeryturze, rencistów, którzy chcieliby zarabiać godne pieniądze, czy studentów chcących zarobić na swoją naukę, albo Polaków, którzy wyjechali za granicę za chlebem. Dla kogo ta prezentacja nie jest? Dla osób, które myślą, że coś spadnie z nieba, albo szukających świętego grala, zarabiania bez pracy czy edukacji, to nie z nami niestety. Dla kogoś, kto ma przysłowiowy nóż na gardle, czy kogoś, kto nie ma chociaż minimalnego czasu na naukę, pracę. Przedstawiam Wam Akashx, markę forexową od firmy Mydailychoice. Zgodzisz się, że większość z nas chce trzech rzeczy w życiu. Więcej pieniędzy, lepszego stylu życia, czy więcej czasu. Może niektórzy z Was widzieli ten wykres, bogaty ojciec, biedny ojciec. Większość z nas wpada w jakby część albo pracuje dla kogoś, sześćdziesiąt procent na świecie, trzydzieści pięć procent pracuje dla siebie, cztery procent jest właścicielami firm, jeden procent to inwestorzy. Oczywiście chodzi o to, że jeśli jesteś po tej stronie, gdzie pracujesz dla kogoś, żeby przejść, żeby pracować dla siebie albo stać się inwestorem czy właścicielem firm i właśnie z nami możesz tego osiągnąć. Czym jest Akashx? Edukacja Forex. Czym jest Forex? To jest rynek walutowy. Teraz zarabiasz na tych parach sprzedaży czy kupnie par walutowych. Edukacja na najwyższym poziomie. Dostawca, jesteśmy dostawcą rozwiązań technicznych. Rozpoczęliśmy działalność w dwa tysiące dwudziestym roku. Najlepiej w tym momencie jesteśmy sprzedającą się marką naszej platformy Mydailychoice. Działamy w ponad dwustu krajach, wzrosty z miesiąca na miesiąc, wolni od długów, prywatny właściciel, stabilny finansowo i przyszłościowo myślący, a w zasadzie współwłaściciele i co ważne, nie posiadamy prawo do, do, do naszej technologii, bo to jest nasze, czyli nie ma jakichś usług stron trzecich, własny mamy zespół techniczny, aplikacja cały czas jest uaktualniana, także to jest duży. I teraz co jest unikatowego? Tak zwana technologia Tap to Trade. Aplikacja i w czterech kropkach łączysz się z brokerem w pierwszym, otrzymujesz powiadomienie handlowe, klikasz, aby zatwierdzić i zabezpieczasz ryski. E, zabezpieczasz zyski, przepraszam. Artur Wanio, gratulacje, tutaj wybrał dziesięć tysięcy dolarów. E, teraz tego typu edukacja jest, znajomy ostatnio, który miał doświadczenia, mówił, że ponad dziesięć tysięcy funtów tak, kosztuje tak, tego typu edukacja tutaj na wyspach. My oczywiście udostępniamy tego typu światowy produkt, członkostwo handlowe za jedyne tysiąc osiemset dolarów za cały rok. Dostępu do platformy, czyli za dziewiętnaście złotych za dzień. To jest mniej jak kawa, każdy, umówmy się, może sobie za, um, jakby pozwolić na, na, na tego typu koszty. Co dostajesz w zamian? Budowane narzędzia handlowe, optymalizację strategii handlowych, alerty, powiadomienia handlowe, terminowe i praktyczne alerty, właśnie tą technologię Tap to Trade, bezproblemowy handel z wglądem ekspertów, zaawansowane skanery, które są oparte na sztucznej inteligencji, identyfikację najlepszych okazji handlowych, kompleksową akademię. Tutaj masz rozbudowane zasoby edukacyjne oraz sesje na żywo i ich nagrania. Edukację handlową w czasie rzeczywistym, wspierającą społeczność międzynarodową, kontakt i współpracę z innymi traderami. W trzech prostych krokach klikasz, umieszczasz, zyskujesz, rozwijasz się w łatwy sposób, postępujesz zgodnie ze stopami, dzielisz się wynikami i kontynuujesz.
Drugie źródło dochodu to możesz promować naszą platformę i zarabiać na poleceniu. Nawet tysiąc złotych, jak tutaj widzicie, za polecenie jednej osoby. Teraz już wiesz, w jaki sposób niektórzy z nas zarobili bardzo szybko e, konkretne pieniądze. Niespodzianka, mieliśmy to w ramach w formie promocji, którzy, gdzie do niedawna, które została, ta promocja została przekształcona w coś już stałego, czyli nie płacimy, nie płacisz tysiąc osiemset dolarów rocznie, tylko dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dolarów za rok. Czyli tu macie dziesięć tysięcy rynkowa cena, a my tysiąc. Także widzicie, jak to jest, żeby umożliwić e, po prostu prze-, przeciętnemu zjadaczowi chleba to, co banki, na czym banki największe pieniądze nasze robią właśnie na tradingu za jedyne dziesięć i pół złotego dziennie. Masz dostęp do naszej platformy. Tutaj widzieliście niektórych naszych traderów w naszej, w naszej społeczności. Tu za chwilę o co chodzi. Teraz za te dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dolarów dostajesz, nawet nie tutaj jak jest sto tysięcy, to było przed promocją, po promocji jest dwieście tysięcy dolarów w postaci konta fundowanego. Teraz twoim zadaniem na początku jest pokazać firmie, że ty umiesz robić ten trading, że ty się kwalifikujesz. W pierwszej fazie to znaczy generujesz dziesięć procent, w drugiej fazie pięć procent. Po zdaniu tego challenge otrzymujesz właśnie dwieście tysięcy dolarów do dyspozycji i teraz zyski z tego tradingu, zaczynasz tradować, dzielisz się nawet nie tak jak tu jest, tylko dziewięćdziesiąt procent dla ciebie, dziesięć procent dla brokera użyczającego konta. To jest bardzo niespotykane, to jest bardzo unikatowe i zachęcam cię do zaangażowania się w naszą platformę. Tak jak mówiłem wcześniej, HempWorx, masz dostęp oczywiście, możesz mieć zniżki na wspaniałe produkty konopne, suplementy, moda, czy właśnie tutaj o suplementowe. Tomek, Damian z naszego teamu oczywiście zakwalifikował się na wycieczkę opłaconą, tutaj jest siedemset pięćdziesiąt nawet do tysiąca pięciuset dolarów, oczywiście za budowę organizacji. Tak wygląda nasza platforma podróżnicza Dream Trips. To jest coś, co żeśmy też współtworzyli. Numer jeden podróżniczy klub na świecie, słuchajcie, który wysłaliśmy ponad milion członków na takie Dream Trips, wakacje marzeń. Wyobraź sobie, przyjeżdżamy do Pragi, odbiera cię host, pięciogwiazdkowy hotel, mamy po prostu przywitalny koktajl, później mamy kolacyjkę, poznajesz ludzi z całego świata, masz pilota wycieczek, mieliśmy degustowanie piw w bardzo fajnym miejscu, oczywiście gulasz do, do spróbowania i takie masz, i to za cenę dużo niższą niż normalnie byś musiał zapłacić, musiał, musiałabyś zapłacić.
Tu, oczywiście baza wyjazdów, baza hoteli, nieruchomości, to wszystko nawet do osiemdziesięciu procent w bazie hoteli, nieruchomości zaoszczędzasz. Tutaj takie członkostwo, e, obydwa członkostwa Akashx i GymChips za tysiąc osiemset pięćdziesiąt dziewięć euro jedynie. Właśnie tu masz wliczone GymChips Priority członkostwo o wartości sto dwadzieścia dziewięć dolarów, dostęp do GymChipów tysiąc pięćset sześćdziesiąt punktów, czyli dolarów, gdzie możesz wykorzystać na GymChipy, akces, dostęp do poczekalni V I P-owskich na lotniskach, concierge usługa i dwieście tysięcy dolarów to konto fundowane. Także to jest, jeśli masz pytania, wyślij osobie, która Cię zaprosiła na tą prezentację, trzy rzeczy, które najbardziej Ci się podobały, a uzyskasz konsultację z jednym z liderów. Dziękuję Ci za uwagę, do zobaczenia na plażach świata i w naszej społeczności traderów. Dzięki, hej!